Neale Donald Walsch. Rozmowy z Bogiem. Tom pierwszy. Przedmowa. Jesteś u progu niecodziennego doświadczenia. Zaraz rozpoczniesz rozmowę z Bogiem. Tak, wiem, to niemożliwe. Tak uważasz. Lub tak cię nauczono. To nie jest możliwe. Można zwracać się do Boga, ale rozmawiać z Nim? Przecież Bóg nie odpowiada, prawda? Przynajmniej nie w formie zwykłego dialogu, jaki prowadzimy na co dzień. Ja myślałem podobnie i wtedy przydarzyła mi się ta książka. Dosłownie. Tej książki nie napisałem, ona mi się przydarzyła. Podobnie będzie z tobą, gdy po nią sięgniesz, ponieważ wszystkich nas życie stawia przed prawdą, do której dojrzeliśmy. Byłoby mi pewnie znacznie łatwiej, gdybym zachował to wszystko dla siebie. Lecz nie taki był tego cel. I chociaż książka ta może postawić mnie w sytuacji dość niewygodnej, na przykład zostanę okrzyczany bluźniercą, oszustem, hipokrytą, za to, że nie żyłem zgodnie z tymi prawdami w przeszłości lub, co gorsza, świętym. Nie jest już w mojej mocy zatrzymać bieg wydarzeń. Nie mam zresztą takiej ochoty. Miałem okazję się wycofać, ale tego nie uczyniłem. Postanowiłem zdać się na głos instynktu, odsuwając na dalszy plan przewidywaną reakcję świata na zawarty tu materiał. Instynkt ten mówi mi, że to nie są bzdury, wytwór rozgorączkowanej wyobraźni duchowej, czy wynurzenia człowieka próbującego wynagrodzić sobie chybione życie. Och, rozważałem każdą z tych możliwości. Każdą. Dlatego dałem maszynopis do przeczytania kilku przyjaciołom. Wzruszyli się. Popłakali. Ubawili zawartym w niej humorem. A ich życie, mówili, się odmieniło. To nimi wstrząsnęło. Tchnęło w nich nowe siły. Wielu opowiadało o gruntownej przemianie. Wtedy nabrałem pewności, że ta książka przeznaczona jest dla każdego i trzeba ją wydać drukiem. Stanowi bowiem wspaniały dar dla tych, którzy prawdziwie łakną odpowiedzi i cenią pytania, którzy ze szczerym sercem, otwartym umysłem i tęsknotą w duszy poszukują prawdy. Czyli właściwie dla każdego z nas.
Książka ta porusza odwieczne zagadnienia życia i miłości, celu i funkcji, ludzi i związków, dobra i zła, grzechu i winy, przebaczenia i odkupienia, ścieżki do Boga i drogi do piekła. Słowem wszystko. Bez osłonek omawia seks, władzę, małżeństwo, dzieci, pracę, zdrowie, życie po życiu i życie przed życiem. Wszystko. Zgłębia wojnę i pokój, wiedzę i ignorancję, ofiarowanie i branie, radość i smutek. Rozpatruje to, co konkretne i to, co abstrakcyjne, widzialne i niewidzialne, prawdę i nieprawdę. Można powiedzieć, że stanowi ona najnowsze słowo Boga, choć niektórym trudno będzie to przyjąć. Zwłaszcza jeśli zakładają, że Bóg od dwóch tysięcy lat milczy. Albo jeśli przemawia, to tylko do świętych, nawiedzonych, do kogoś, kto od trzydziestu lat medytuje, albo do dwudziestu lat jest dobry, albo od dziesięciu lat prowadzi dość przyzwoite życie. Ja nie zaliczam się do żadnej z tych kategorii. Prawda jest taka, że Bóg rozmawia z każdym, dobrym i złym, bogobojnym i nikczemnym, i z całą resztą pośrodku. Weźmy jako przykład ciebie. Bóg wkraczał w twoje życie na wiele sposobów, a ten stanowi jeden z nich. Czyż nie mówi się, nauczyciel przychodzi, gdy uczeń jest gotowy? Tym nauczycielem jest niniejsza książka. Od samego początku byłem przekonany, że rozmawiam z Bogiem. Wprost, osobiście, niezaprzeczalnie. A Bóg odpowiada na pytania zgodnie z moimi możliwościami pojmowania. To znaczy udziela mi odpowiedzi językiem dla mnie zrozumiałym. Tłumaczy to częste występowanie zwrotów potocznych oraz sporadycznych nawiązań do mych uprzednich doświadczeń życiowych oraz wcześniej zebranych materiałów z innych źródeł. Wiem teraz, że cokolwiek przytrafiło mi się w życiu, pochodziło od Boga, a obecnie zbiera się w jedną całość i składa na wspaniałą, wyczerpującą odpowiedź na każde pytanie, jakie kiedykolwiek mnie nurtowało. Już w trakcie tego procesu zorientowałem się, że powstaje z tego książka, która zostanie opublikowana. Otrzymałem nawet szczegółowe pouczenie, że w sumie z rozmów tych wynikną trzy książki. Pierwsza poświęcona będzie tematom osobistym, głównie występującym w życiu jednostki wyzwaniom i sposobnościom. Druga zajmować się będzie zagadnieniami geopolitycznymi i metafizycznymi o wydźwięku globalnym oraz zadaniami, którymi musi obecnie sprostać świat.
Trzecia poruszać będzie uniwersalne prawdy najwyższego rzędu oraz wyzwania i sposobności, przed jakimi stoi dusza. Niniejsza książka, pierwsza z cyklu, ukończona została w lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Gwoli jasności winienem wyjaśnić, że podczas pisania podkreśliłem pewne wyrazy i zdania, które uderzyły mnie ze szczególną siłą, jak gdyby Bóg nadawał im specjalne znaczenie i zostały one wyróżnione inną czcionką. Muszę wyznać, że po zapoznaniu się z zawartą tu mądrością jestem zażenowany życiem, jakie prowadziłem, ciągłymi błędami i potknięciami, zachowaniami, za które mi wstyd, oraz pewnymi decyzjami i wyborami, które dla innych zapewne są bolesne i niewybaczalne. Choć szczerze boleję, że odbyło się to kosztem innych, jestem wdzięczny za naukę, jaką dzięki temu wyniosłem, oraz świadomość, że jeszcze tyle mam do nauczenia się. Przepraszam wszystkich za opieszałość w zdobywaniu tej wiedzy. Ale Bóg uczy nas sobie wybaczać, nie poddawać się winie i lękowi, lecz wciąż na nowo, nieustannie próbować wcielić w życie coraz to wspanialszą wizję. Wiem, że tego oczekuje od nas wszystkich Bóg. Neale Donald Walsch, Central Point, Oregon, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok.